Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Bartek, oglądacie kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, czyli temu, jak śledzić swoją własną drogę ewolucji. W tym odcinku chciałbym zaprosić Was do tego filmu, który będzie traktował temat retrogradacji Marsa w znaku Barana, która zacznie się właśnie dzisiaj, 9 września i będzie trwała do 14 listopada tego roku. Zapraszam. Od pewnego już czasu Mars, planeta akcji, planeta działania i inicjacji, jest w znaku Barana. Tak się składa, że Baran włada Marsem, czyli jej efekty Marsa i działania planety są najbardziej przejrzyste. Mars jest takim elementem w życiu człowieka, który odpowiada za to, jak wykonuje człowiek jakieś akcje, jak inicjuje zmianę w swoim życiu, jak podejmuje decyzje na takim poziomie instynktownym, na daną chwilę. Mars jest również bardzo blisko związany z tym, czym jest ewolucja. Mówiąc ewolucja, mam na myśli to, że człowiek i życie dookoła w każdym momencie przeobraża się. W każdym momencie staje się czymś nowym. W każdym momencie wzrasta. Tym jest właśnie Mars. Jest to działanie nakierowane na to, żebyśmy mogli wzrastać w zrozumieniu tego, kim tak naprawdę jesteśmy wewnątrz siebie i odkryciu tego, dlaczego tutaj również jesteśmy. W obecnym czasie, jak dobrze wiecie, tutaj dużo mamy sytuacji i takich okoliczności na arenie międzynarodowej związanej z różnego rodzaju protestami, zmianami społecznymi i głównym tematem przewodnim tego jest taki dysbalans energii pomiędzy społeczeństwem, tym jak społeczeństwo kontroluje nas, jakie narzuca na nas jako obywateli ograniczenia, a pomiędzy tym, gdzie jest wolność człowieka, gdzie jest indywidualność człowieka, jak możemy rozwijać się tak jak chcemy, bez tego hamulca, którym jest właśnie aparat społeczny. I gdy mamy właśnie tutaj taką retrogradację Marsa, to nie jest dość częsta retrogradacja.
I musimy wytłumaczyć sobie najpierw, co oznacza sam fakt, że planeta wchodzi w retrogradację. Z punktu widzenia Ziemi, jeżeli spojrzymy sobie na planety na nieboskłonie, co jakiś czas planeta, która normalnie porusza się w swoim kierunku, co jakiś czas ona wchodzi w okres, w którym pozornie wygląda tak, jakby poruszała się do tyłu. I to jest okres właśnie retrogradacji. Co się wtedy dzieje? Symbolika danej planety, archetyp, którym włada dana planeta, dostaje energii introwertycznej. Po co? Po to, żebyśmy mogli jeszcze raz przerobić coś w nowy sposób, abyśmy mogli zaobserwować i zreflektować się, czy na pewno działamy i żyjemy w odpowiedni dla nas sposób. Jeżeli Mars teraz wchodzi w retrogradację, co się dzieje? Nad czym musimy pomyśleć? Musimy pomyśleć nad tym, w jaki sposób reagujemy na życie, w jaki sposób dokonujemy decyzji, a także czy nasze decyzje są w zgodzie z naszą duchową naturą człowieka. Tak się składa, że Mars wraz z Plutonem tworzą taką parę planetarną. Dlaczego? Dlaczego właśnie Mars i Pluton? Ponieważ zarówno Mars, jak i Pluton władają archetypem Skorpiona, który jest symboliką ewolucji, metamorfozy i wzrastania, tak jak ten Feniks, jak Feniks z popiołów, wzrastania i odradzania się w sile. Mars, gdy wchodzi w retrogradację, on jest takim posłańcem Plutona. Gdy on jest w retrogradacji, co się dzieje? Jesteśmy zmuszeni do tego, żeby spowolnić i zastanowić się, czy nasze działania realizują nasze najgłębsze pragnienia. Tak się składa, że on jest posłańcem Plutona, ale Pluton działa na zasadzie bardzo podświadomej. Człowiek nie jest w stanie bezpośrednio zrozumieć tak na daną chwilę i zaobserwować, jak manifestuje się działanie Plutona w życiu. Trzeba się zreflektować nad swoim życiem, żeby zaobserwować, jakie sytuacje faktycznie odpowiadają czyjejś dynamice Plutona. I gdy mamy teraz ten okres, który trwa właśnie od 9 września do 14 listopada, w którym Mars jest w retrogradacji w Baranie, to jest okres introspekcji i zastanowienia się i zapytania się siebie samego. Czy ja podążam w kierunku, który jest zgodny z moim pragnieniem ewolucji? Czyli czy ja podążam w kierunku, który da mi rezultaty, które objawią się jako wzrost, jako rozwój, jako ewolucyjny taki ruch w pewnym sensie.
Tak się składa, że to, co dzieje się teraz na świecie, bardzo często i bardzo łatwo jest ulec takiemu powszechnemu zjawisku tłumu i takiego, widzicie, jeżeli gdzieś jest tłum, ludzie gdzieś skandują, precz systemem, precz systemem. Jeżeli w Ameryce na przykład ludzie podpalają biznesy, nie patrzą, czy to są biznesy białych, czy czarnych. W Australii na przykład ludzie też prowokują. To wszystko jest trochę taką psychologią tłumu. Łatwo jest teraz wejść, wrzucić się w ten tłum i stać się takim statystyką. Stać się osobą, która podąża. Moim zdaniem ta retrogradacja Marsa, najlepiej ją użyć po to, żeby skupić się na swoim życiu. Nie skupiać się na tym, co powszechnie nas rozprasza, co powszechnie odkuwa i odbiera naszą uwagę od tego, co dzieje się w Twoim własnym życiu. Ewolucja nigdy nie jest czymś pasywnym. Ewolucja człowieka jest decyzją. Musimy zadecydować o tym, że chcemy wzrosnąć, że chcemy rozwijać się. I retrogradacja Marsa jest właśnie momentem, takim hamulcem do tego wszystkiego, co się obecnie dzieje. I ten hamulec powoduje, że człowiek, zanim podejmie jakąś akcję, która do tej pory byłaby automatyczna, teraz zastanowić się musi dwukrotnie. Czy jeżeli ja wyjdę na przykład na ulicę i będę protestować, jak to mi pomoże w moim życiu? Czy to jest w zgodzie z moją ewolucją? Czyli jeżeli na przykład ktoś rodzi się z retrogradacją Marsa, Mars zapewne jest w jakimś znaku, jest w jakimś domu, robi jakieś domu astrologicznym, robi jakieś aspekty do innych planet. Jeżeli jest w retrogradacji, oznacza, że on da człowiekowi taką energię do instynktownego działania, która będzie kwestionować. Nie będzie działała naturalnie, nie będzie działała na takiej zasadzie, że nie będzie myśleć nad tym, co zrobi. Czyli wszystkie zamiary będzie kalkulować. Czy jeżeli ja na przykład zrobię A, B bądź C, czy to przybliży mnie do zrozumienia mojego Plutona, do zrozumienia mojej duchowej natury? Czy to jest coś, czy moje działania pomogą mi w zrozumieniu siebie, czy też nie? Dlatego osoby, które mają Marsa w retrogradacji, tak się składa, że ja jestem taką osobą i to są osoby, które są bardzo, z mojego punktu widzenia, posiadają Czasami problem z podejmowaniem decyzji, z byciem decyzyjnym, żeby decydować o sobie. Dlaczego? Ponieważ kwestionują wszystko. Zastanawiają się kilkukrotnie, czy dana akcja to jest na pewno akcja, która przybliży mnie do tego, czym jest Pluton, właśnie czym jest to głębokie pragnienie. I z reguły jest tak, że większość akcji, które są podejmowane przez kogoś, kto ma Marsa w retrogradacji, one są... Człowiek zastanawia się nad nimi, ponieważ chce tego dusza w pewnym sensie. Dusza chce tego, żeby nie rozpraszać się. Żeby nie rozpraszać się zupełnie na tysiąc różnych kierunków, żeby nie robić wielu rzeczy naraz, ponieważ chce skoncentrować działania danej osoby, żeby one reprezentowały właśnie dynamikę duchową. I jeżeli mamy teraz taki tranzyt kolektywny Marsa w retrogradacji, każda retrogradacja każdej planety jest taki moment w tym okresie, w którym ta planeta, która retrograduje, ona staje w opozycji do Słońca, bo retrogradacja jakiejś planety jest to cykl bezpośrednio związany ze Słońcem i właśnie tą planetą. Opozycja Marsa w retrogradacji do Słońca odbędzie się 14 października. I to jest taki okres, w którym zostanie nam przedstawione to, na czym polega ta retrogradacja. Czyli do tego momentu Mars tak jakby cofa się. On zaczyna po prostu odliczać te stopnie znaku barana, w którym od długiego czasu jest, wstecz. I w pewnym momencie Słońce znajdzie się w opozycji do niego. I to jest moment, moim zdaniem, może być najbardziej napięty moment, który pokaże nam, co tak naprawdę musimy, nad czym tak musimy naprawdę popracować. Gdzie nasze działania, to jak działaliśmy dotychczas, posiadały błąd. Posiadały błąd, który po prostu nie realizował całego planu Plutona, bo Pluton i Mars działają ze sobą razem. I oczywiście Mars w retrogradacji jest również w kwadraturze do planet w znaku Koziorożca, czyli zrobi kwadraturę kolejno z Saturnem, Plutonem, a następnie z Jowiszem w Koziorożcu. Czyli te właśnie kolejne 2 miesiące mogą być momentem zwrotnym w sytuacji, która ma teraz miejsce i to jest wszędzie się dzieje. Dzieją się sytuacje, dzieją się rzeczy, które mogą być związane z właśnie symboliką Marsa w Baranie. Poczynając od początku roku mieliśmy pożary w australijskim buszu. Później oczywiście pandemia. Następnie, w zasadzie teraz to się dzieje, Mamy w Ameryce protesty, mamy w Białorusi przewrót, ludzie protestują. W Berlinie wielkie, wielkie, wielkie protesty. Co teraz się dzieje? Pożary w Kalifornii. Widzimy, co się dzieje, że świat chce jakiejś zmiany. Świat i w zasadzie nasza planeta pokazuje nam, że coś musimy zrobić w inny sposób. A co? To, co oznacza Pluton w znaku Koziorożca. Pluton w Koziorożcu, do którego Mars wykonuje kwadraturę, on chce zmienić zupełnie sposób, w jaki zarządzamy planetą. Sposób, w jakim osoby, które mają władzę, rządzą. System, w jakim obecnie jesteśmy, zbudowany jest na takim rządzeniu twardą ręką, dzieleniu osób na hierarchię, dzieleniu i wykluczaniu osób, które nie mają mocy, energii, jakimi może być na przykład pieniądz. Jeżeli spojrzymy sobie na gospodarkę Ameryki, no mam wrażenie, że, bo nie zapominajmy, że są też wybory prezydenckie pod koniec roku w Stanach Zjednoczonych. I widzicie, tutaj może być różnie, bo teraz eskaluje się dosyć taka zażarta sytuacja, dosyć ognista sytuacja w Stanach, ale na przykład jeżeli wybiorą prezydenta w Stanach Zjednoczonych, który nie będzie podobał się ogółowi, to może jeszcze bardziej się eskalować. Dlatego to, czego chcemy się nauczyć, to jest przede wszystkim, jak zmienić zarządzanie planety. Jeżeli chcemy kiedyś w przyszłości być istotami, które są częścią wszechświata, częścią kosmosu, nie możemy dzielić się w taki sposób jak teraz. Nie możemy dzielić wszystkiego. Musi być to równe. Nie możemy po prostu walczyć i opierać walkę na podziałach między sobą. Musimy walczyć przeciwko rzeczom, które są dla nas wszystkich wrogiem. Ale jeżeli walczymy między sobą, nie zasługujemy w pewnym sensie na to, żeby mieć miano obywatela, który jest obywatelem planety Ziemia. Nie mamy na to za bardzo nawet siły. I pamiętajmy, że Mars w retrogradacji, on również oznacza, jak dbamy o prawo do istnienia naszego. Czyli jeżeli ogranicza nas Pluton w Koziorożcu, rządy, zakazy, nakazy, Mars reaguje w sposób bardzo taki waleczny. Oczywiście to jest Mars. To jest energia do działania. Jeżeli narzucane są nam jakieś niewłaściwe, po prostu nielogiczne ograniczenia, no to wtedy co się dzieje? Następuje tarcie, następuje napięcie.
Moim zdaniem to, jak najlepiej wykorzystać energię Marsa w retrogradacji, to jest na to, żeby zastanowić się nad własnym życiem. Bo każdy z nas posiada w swoim horoskopie gdzieś Plutona w jakimś domu astrologicznym. I ten dom astrologiczny będzie w opozycji do punktu polaryzacji Plutona, który jest domem opozycyjnym. Czyli jeżeli na przykład mamy kogoś, kto ma Plutona w domu siódmym na przykład, punktem polaryzacji Plutona, czyli intencją ewolucji, jest realizowanie lekcji domu pierwszego. Każdy z nas ma gdzieś tego Plutona i każdy ma też z nas gdzieś w horoskopie Marsa, ma też ascendent, znak ascendentu, a także ma też znak barana gdzieś w którymś z domów astrologicznych. Warto jest teraz zastanowić się nad tym, przede wszystkim, czy Twoje życie do tej pory przebiegało zgodnie z tym, jaka jest właśnie dynamika Plutona. Bo podążanie za zrozumieniem swojego Plutona, a przede wszystkim punktu polaryzacji Plutona, to z czym zmagała się dusza podczas poprzednich inkarnacji i nadal się zmaga, daje największą i taką najbardziej wartościową nagrodę. I teraz, jeżeli mamy retrogradację Marsa, zwalniamy po to, żeby zastanowić się nad tym, jak prowadziliśmy życie i czy było to właśnie zgodnie z tym, czego tak naprawdę pragniemy wewnątrz siebie. W dodatku, jeżeli widzicie, każdy przechodzi przez ten tranzyt teraz. Mars w Baranie powoduje, że każdy człowiek staje się bardziej nabuzowany, bardziej taki agresywny, skory do impulsywnego działania. Nie zapomnijmy o tym, bo to może powodować, że zaczną się po prostu robić podziały pomiędzy nami. To jak wykorzystać w najlepszy sposób, moim zdaniem, tą energię Marsa w retrogradacji, to jest skupić się właśnie na sobie i dać sobie przyzwolenie do tego, żeby zatrzymać się na chwilę. Wielu z nas na przykład poprzez zmiany związane z pandemią być może ma więcej czasu. Ten czas warto jest zastanowić się, jak wykorzystać obecną sytuację na to, żeby poprawić swoje życie. Jeżeli mamy więcej czasu, jest dobrze teraz ten okres od 14 października od 9 września do 14 listopada wykorzystać do tego, żebyśmy się mogli wtłumić, wczuć wewnętrznie po prostu w to, to, jak żyliśmy do tej pory. Bo Mars w retrogradacji zmienia nasze działanie, zmienia trochę trajektorię naszą, również tego, jak reagujemy. Jak reagujemy? Jeżeli do tej pory na przykład protest nie działał, może musimy zacząć reagować w inny sposób. Jeżeli do tej pory chciałeś bądź chciałaś, bądź nie chciałaś nosić maseczkę, to działało bądź nie, teraz może powinniśmy zacząć działać w inny sposób. Również takim zagadnieniem Marsa w Baranie, ponieważ jest on bardzo impulsywną energią, jest to, żeby odróżnić reagowanie od odpowiedzi na świat nas otaczający. Reakcja bardzo często jest czymś instynktownym. Reakcja bardzo często jest bardzo subiektywna. Reagując wyłącznie na świat zewnętrzny, czasami możemy postąpić w negatywny dla siebie sposób, który może dać nam negatywne rezultaty. Jeżeli natomiast odpowiadamy na życie zewnętrzne, czyli jeżeli jesteśmy w stanie w momencie, gdy coś nas sprowokuje na przykład, wziąć głęboki oddech i na 2 sekundy wyjść tak jakby percepcją z całej sytuacji, zobaczyć siebie z perspektywy trzeciej osoby i wykazać się obiektywnością sytuacji, wtedy odpowiadamy w sposób świadomy. I podczas Marsa w retrogradacji ryzyko jest tego, że po prostu za bardzo będziemy obarczać innych naszymi własnymi problemami, naszymi własnymi rozterkami, nad którymi powinniśmy sami pracować. Czyli najlepiej jest się właśnie skupić wewnętrznie i zastanowić nad tym, jakie działania można poprawić, co w życiu możemy poprawić, żeby to działało po naszemu, po naszej myśli. Żeby to nie było działanie automatyczne, tak jak wszyscy działają, bo nie ma jednej recepty dla każdego. Każdy jest indywidualny, każdy ma również inny powód, dla którego tutaj się znalazł. I retrogradujący Mars, on właśnie pozwala nam przybliżyć się do tego powodu i zacząć go realizować. Czyli jeżeli do tej pory podążałeś za tłumem w tą stronę, Mars powoduje, że odwracasz się i zaczynasz obserwować, jaką drogę przebyłeś razem z tym tłumem i zaczynasz zastanawiać się, czy to jest mój kierunek, w którym ja w ogóle podążam. Czy to mi da jakieś spełnienie? Czy ja tylko działam w sposób automatyczny, który jest po prostu taki normalny dla wszystkich. A widzicie, nie często jest tak, że często właśnie jest tak, że ludzie podążają za takim trendem jakimś, za trendami, za wyznacznikiem tego, co mówią media, za wyznacznikiem tego, co jest statusem quo, czyli taką normalnością. Jeżeli człowiek chce się rozwijać, jeżeli chce ewoluować, on musi wyjść poza ten stan. On musi zacząć widzieć siebie jako osoba, która jest niezależna od grupy, która czynnie może uczestniczyć w życiu grupy, ale nie bierze automatycznie na siebie wszelkich definicji, jakich używa ta grupa. Czyli ewolucja jest takim naturalnym stanem, naturalnym procesem, w którym człowiek zaczyna zauważać coraz szersze i szersze aspekty siebie. I dopiero wtedy, jeżeli podejmie decyzję, żeby zrobić coś w inny sposób, on zaczyna obserwować wszystko z punktu takiego widzenia obiektywnego. On widzi na przykład swoje życie wcześniej, co robił, a co należało zmienić, co nie było jego naturą. I ta ekspansja świadomości jest właśnie związana z ewolucją. I podczas Marsa w retrogradacji każdy z nas ma możliwość właśnie tego zaobserwowania. Czy ja zmierzam w kierunku właściwym dla mnie, a nie w kierunku, w którym zmierzają wszyscy. Tego Wam życzę, tego, żebyście mogli wczuć się właśnie w to, co znaczy Wasze życie, bez definicji, które są powszechnie używane, bez takich dostępnych tłumaczeń, bo życie po swojemu to jest inaczej nie podążanie czyjąś ścieżką, to jest wydeptywanie swojej własnej drogi, bo każdy z nas jest zupełnie inny, każdy z nas jest zupełnym indywidualistą i właśnie ta odwaga teraz, żeby zastanowić się, czy mój szlak to jest szlak już przetarty, czy jest to szlak, który ja dopiero sobie sam wydepczę. To jest właśnie moim zdaniem kluczem Marsa w retrogradacji i świadomie wykorzystany czas Marsa w retrogradacji pomoże właśnie nam odnaleźć tę odpowiedź na to pytanie. Powodzenia Wam życzę, a także jeżeli macie ochotę skorzystać z mojej oferty, jeżeli interesuje Was znaczenie Waszego Marsa w Twoim własnym horoskopie, prowadzę konsultacje astrologiczne, dlatego wszelki kontakt, wszelkie dane możecie znaleźć sobie w opisie filmu. Jeżeli interesują Was artykuły w formie pisanej, ja również piszę artykuły na Facebooku, a także na mojej stronie, dlatego jeżeli macie ochotę, zajrzyjcie tam. Życzę Wam powodzenia, trzymajcie się.